Z innego województwa, z innego województwa przyjechałeś, rąbnij dychę i już.
Obywateli jak strzelać nie umiemy. Jaki numer?
Proszę?
Jaki numer?
Można strzelać! Przyspiesznik masz, Józek. Pociągnij.
Jest okej.
Tak. Dycha jest! Mówiłem! Brawo!
Brawo, brawo!
Jest dycha!
Gdzie? To jest dycha. Albo Albo
Dycha, albo dziewięć. Jeszcze nie ma końca. O, powiedziałem.
No bo, bo on naprawdę celował, a nie udawał, że celuje.
No. Dziewiątka. No. Ja już ci gratuluję.
Ale
Dzięki. Ja już ci gratuluję, Józek. Nie wiem, jak to się stało. Ale nie, nie. Już ci... Bodzio, no jeszcze masz szansę. Dychę.
Gdzie tu patrzeć?
Teraz dycha.
Zapraszamy. Chodźcie, chodźcie. Zapraszamy. Chodźcie, chodźcie.
Można strzelać?
Zapraszamy. Zapraszamy tu.
Panie Szymonie, troszkę dalej.
No dobra.
Nie zeszel, nie zeszel go od razu, no tyle chętnych.
Skoro tak ładnie poprosiłeś, dobrze. Nie będę celować. Z zamkniętymi oczami będę strzelać.
Ten, drugi, ten pierwszy.
I nic. Mogę się.
Był pan wcześniej burmistrzem, teraz jest pan królem. Jakie to uczucie, jak długo w bractwie, jak, czy spodziewał się pan tego, co się stało?
No nie, powiem, że to zawsze jest jakiś przypadek, bo jak to mówi stare przysłowie, człowiek strzela, Pan Bóg kulę nosi i dzisiaj akurat tak się trafiło, że ta moja kula była najbliżej środka. Stąd to wyróżnienie. Natomiast tak wracając do e, funkcji, to powiem, to są dwie różne sprawy. Tamte są bardzo na poważnie i, i, i w samorządzie człowiek musi się wykazać, natomiast tutaj no, jest to stowarzyszenie, które sobie cenię. Myślę, że jak wszyscy członkowie tego stowarzyszenia Bractwa staramy się, że tak powiem, ten wolny czas spędzać właśnie w ten sposób. Jest to bardzo przyjemne i myślę, że godne polecenia.
Obserwował pan poprzednich królów, co robią, czym się zajmują. To funkcje reprezentacyjne przede wszystkim.
Tak, to w rzeczywistości taka funkcja bardziej reprezentacyjna. Przez rok czasu trzeba pełnić tutaj różne, w, w czasie różnych uroczystości trzeba się angażować, no i trzeba trochę tego swojego czasu poświęcić.
Tutaj koledzy, którzy panu towarzyszyli, asystowali, mówili, że pan z roku na rok poprawiał systematycznie swój wynik.
No trudno powiedzieć, że tak, to była taka systematyka. Co roku strzelałem, no w którymś momencie mogło się zdarzyć, że w końcu ten najbliżej dziesiątki cel zostanie osiągnięty.
Dziękuję bardzo.
Ja cię kręcę, to już nie jest ważne. Ważne jest, że mućka nie uciekłaby.
No na pewno nie, padłaby od razu.
Chcesz tam coś napisać, Paula?
A masz długopis?
Mam. No, kolejność chyba, nie, nie musisz.
Nie.
A pierwszy to strzelał Józek Pluta.
Aha.
Nie, jeden jest... Nie, tu jest ten ciszy.
Ty, no, no. Ale są jedynki, widzisz tych jedynek ile jest.
Może ja powinnam jakieś serduszko namalować albo coś.
O, namaluj serduszko, tak.
Tak?
Pewnie.
Zrobimy, zrobimy ten. No. Pierwsza kobieta.
No. O, okej.
<laughs> Dziękuję.
Okej.
Pięknie.
To mogłaś, to mogłaś,
Kochająca bractwo.
To, to możemy cię przyjąć w grono bractwa.
mogłaś, nie no, mo, mogła trójkąt namalować, nie?
Grono bractwa możemy cię przyjąć.
Bo tak, był pierwszy człowiek w kosmosie, teraz jest pierwsza kobieta w Bractwie Kurkowym. Jak pani się czuje jako <laughs> raciborski, raciborska siostra kurkowa?
Tak, i właśnie się dzisiaj dowiedziałam, że nazywa się taka siostra kokoszą, nie siostrą, co mnie bardzo cieszy, bo siostra mi się zawsze tylko z zakonem kojarzyła. Ale no cieszę się, aktywnie tu działam od kilku lat. W, w zeszłym roku w końcu padła decyzja, że czas przystąpić. W końcu hetman na to jakby przystał, bo też nie wszystkie bractwa przyjmują kobiety, bo historycznie kobiet w bractwach nie było. Także w zeszłym roku w listopadzie bodajże podpisałam deklarację, chęć przystąpienia do bractwa. Okres kadencki minął, strzał pasowania do tarczy pasowania się odbył z sukcesem na szczęście, bo bałam się, że nie trafię. I teraz już oficjalnie w muzeum zostanę przyjęta w poczet Raciborskiego Kurkowego Bractwa Strzeleckiego.
Pani Paulino, bo pan, pani ma własnej, własnego projektu strój, mundur. Jak go pani zaprojektowała? Dlaczego właśnie taki wygląd?
No miałam to szczęście, że nie ma historycznego odwzorowania stroju dla kobiety w Bractwie Kurkowym, bo tak jak wspomniałam, nie było kobiet w bractwach kurkowych. Wynegocjowałam, że mogę sobie uszyć coś według własnego projektu, bo zazwyczaj wygląda to tak, że w innych bractwach kobiety noszą mundury takie jak mężczyźni, tylko bardziej dopasowane. Ale jako że zawsze bardziej, jeśli chodzi o historyczne stroje, wolałam suknie, więc udało mi się przeforsować ten pomysł, no a potem internet, przyjaciółka mi pomogła, którą serdecznie pozdrawiam, Beatę, i fantastyczna kobieta w Czechach szyjąca stroje historyczne, która się wykazała niesamowitą cierpliwością do, do całej koncepcji.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Siostra czy, czy bracia mają po prostu swoją indywidualną możliwość wykazywania się jak chcą. Jest dobrze. No.
Zostawiłam ci tam niespodziankę.